Wielkopolskie pogranicza, wersalska heterotopia. Podcast. Projekt realizowany przez Nadnotecką Fundację Artystyczną jest finansowany przez Samorząd Województwa Wielkopolskiego. Celem działania będzie zatem zadanie pytania mieszkańcom o istniejącą kiedyś w przestrzeni im najbliższej granicy oraz związanych z jej istnieniem uwarunkowań, a potem czy zaszły zmiany po jej zniknięciu? Ludzie się zmienili, a przestrzeń pozostała bez zmian? Gdzie jest ten wersalski ślad i w czym on się zapisał? W przestrzeni? W ludziach? W ich pamięci? A może tylko w dokumentach historycznych? Ważnym elementem będzie także interdyscyplinarne podejście do problematyki pogranicza, nie wiążąc działania tylko z wynikami badań historyczno-kartograficznych, ale także wprowadzenie problematyki społecznej, wychodzącej poza kontekst historyczny, wynikającej ze współczesnej percepcji tego zagadnienia, czyli granicy pogranicza, przez mieszkańców najbliższej okolicy, wojna, przesiedlenia, konflikty, związanej z doświadczeniami X X wieku, na przykład kryzys klimatyczny, migracje, przemoc. Powstanie Wielkopolskie było zrywem, który się przyczynił do ukształtowania granicy zachodniej. Walki zakończono w lutym tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku rozejmem w Trewirze, który sankcjonował terytorialne zdobycze powstańców, a linia demarkacyjna oddzieliła walczące strony. Traktat wersalski podpisano dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w Wersalu i był on ważnym wydarzeniem dla Wielkopolski, gdyż utrwalił on linię ustaloną w Trewirze i oznaczało to włączenie terytorium do Polski, w tym również miast, które nie zostały zdobyte przez Polaków podczas powstania, w tym Leszna, Kępna, Ra i Zbąszynia. Przebieg granicy z Niemcami opisywały artykuły dwudziestego siódmego oraz osiemdziesiątego siódmego traktatu. Do dokumentu dołączone były także mapy. Jedna z nich, zachodnie granice Polski, w skali jeden do miliona, przedstawiała linię granicy między Polską a Niemcami. Uwidoczniono na niej granice niewymagające i wymagające wytknięcia, czyli wyznaczenia w terenie, a także obszary, na których należało przeprowadzić plebiscyty, dotyczyło to Warmii, Mazur oraz Śląska. W samym traktacie granica została przedstawiona w sposób opisowy. Czytamy tam między innymi, że linia, która będzie obrana na miejscu, przechodząca na zachód od miejscowości Dębowa Łęka, Brenno, Wieleń, Kaszczor, Kębłowo i na wschód od miejscowości Olbraniec, Bukowo, Lgiń, Wijewo, Łupice, Świętno, stamtąd aż do najdalej na północ wysuniętego punktu jeziora Chłop, linia, która będzie oznaczona na miejscu, a przejdzie środkiem jezior. W każdym razie miasto i stacja Zbąszyń, włącznie z punktem połączenia linii Świebodzin, Zbąszyń i Cylichowa Zbąszyń, pozostaną na terytorium polskim. Stamtąd ku północo-wschodowi aż do punktu zetknięcia granic powiatów skwierzyńskiego, międzychodzkiego i międzyrzeckiego.
Do wyznaczenia granicy w terenie powołano pięcioosobową komisję delimitacyjną, która pierwotnie miała być siedmioosobowa, która zajęła się delimitacją, szczegółowym określeniem przebiegu i wytyczeniem w terenie oraz demarkacją, czyli oznaczeniem granicy w terenie. Trzech członków wyznaczyły państwa sprzymierzone: Wielka Brytania, Francja, Włochy, po jednym Niemcy i Polska.
Pracę rozpoczęto dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, już po ratyfikacji traktatu przez Niemcy, a zakończono w dniu osiemnastego października roku tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku. Granicę zachodnią podzielono na czternaście sekcji. Początkowo oznaczano ją w terenie palami, kopcami i innego rodzaju tymczasowymi formami, a dopiero w późniejszym okresie ujednolicono znaki graniczne. Jedne miały postać bloku o wymiarach dwudziestu pięciu na dwadzieścia pięć centymetrów, który wystawał na około trzydzieści do pięćdziesięciu centymetrów ponad terenem, natomiast punkty główne stabilizowano blokami o wymiarach czterdzieści na czterdzieści centymetrów i siedemdziesiąt pięć centymetrów wysokości nad ziemią. Na ich przeciwległych bokach znajdowały się napisy Versailles dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku lub P I D oznaczające państwo graniczne. Odległość pomiędzy poszczególnymi monumentami wynosiła od kilkudziesięciu do kilkuset metrów, przykładowo w sekcji F o długości stu trzydziestu jeden kilometrów. Umieszczono trzysta siedemdziesiąt punktów, a w sąsiedniej sekcji G aż osiemset osiemdziesiąt trzy znaki, chociaż liczyła ona tylko sto pięćdziesiąt pięć kilometrów. Ciekawą częścią operatu są szkice sytuacyjne przepraw mostowych na Noteci, będącej wtedy rzeką graniczną, na których precyzyjnie oznaczono miejsce przebiegu granicy. Punkt na moście miał swój numer, na przykład F zero zero trzy, zaś w terenie oznakowany był metalową tabliczką przytwierdzoną do konstrukcji. Również fotografie z tych punktów wklejono do operatu jako świadectwo ich oznaczenia. Po wybuchu drugiej wojny światowej Niemcy zniszczyli wiele znaków granicy wersalskiej, reszty dewastacji dokonano po wojnie. Ostatnio nastąpiła zaś swoista moda na wykopywanie granitowych bloków i umieszczanie ich jako ozdoby w przydomowych ogródkach. Ale ciągle można jeszcze odszukać w terenie znaki graniczne w ich pierwotnej, wersalskiej lokalizacji. Są to zatem materialne i fizycznie istniejące w danym miejscu świadectwa przebiegu granicy w danym miejscu.